Siemanko, z tej strony Adryan i dzisiaj zrobimy sobie kontrakt na M4A1-S Hot Rod. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście naprawdę masę lajków, bardzo wam dziękuję i mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, tak więc myślę, że możemy się umówić, że na 5000 lajków pod tym filmem zrobię kolejny kontrakt. Ten następny wspomniany już przeze mnie kontrakcik będę robił na AK-47 Fire Serpent lub M4A1-S Arcydzieło, tak więc napiszcie mi w komentarzu, który z tych dwóch kontraktów wolelibyście zobaczyć. Ja na pewno postaram się, żeby zrobić tak, jak będziecie chcieli. A wracając do dzisiejszego kontraktu, to albo wypadnie nam M4A1-S Hot Rod, warty około 130 euro, lub Glock, warty zaledwie około 15 euro. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was już do oglądania. Słuchajcie, około 70 euro kosztuje mnie ten kontrakt i jak widzicie, dajemy sobie tutaj dwie berety Pojedynkowicz, a także SG Bulldozer, ponieważ to są te itemy, których będziemy potrzebować w tym kontrakcie. No ale wiadomo, do kontraktu potrzeba łącznie 10 itemów, więc jeszcze AWP Robaczy Bóg, a także Galil Stone Cold z innych kolekcji, ale tutaj tak jakby to są, tak jak mówię, tylko itemy uzupełniające. No a główny cel to jest to M4A1-S Hot Rod. Myślę, że wszystko już powiedziałem. Także cóż, zostawcie łapeczkę w górę, bo naprawdę te kontrakty trochę kosztują, a ryzykuję wiele, bo jeżeli wypadnie mi Glock, to tak jak mówiłem, będę około 65 euro na minus. Natomiast jeżeli wypadnie mi M4A1-S Hot Rod, no to jestem 65 euro na plus znowu. Tak więc wszyscy trzymamy kciuki, słuchajcie. No i cóż, Hot Rod. Żaden galaktyczny zmierzch, żaden Glock, po prostu niech mi proszę wypadnie Hot Rod. Okej, bez zbędnego gadania będziemy już przechodzić do konkretów, tak więc napiszemy sobie Hot Rod, please. Gaben stary, dawaj mi tego Hot Roda. Wiem, że M4A1-S teraz zostało znerfione, ale ten Hot Rodzik no piękny jest. Jak dla mnie jest naprawdę ładna ta MK i mam nadzieję, że uda nam się ją dzisiaj tutaj w tym kontrakciku zrobić. Tak więc tak jak mówiłem, trzymamy wszyscy mocno kciuki. No i lecimy z tym. Kurde, jeszcze niedawno taki kontrakt to było dla mnie nie do pomyślenia, ale dzisiaj myślę, że jest dla kogo te kontrakty robić. Trzymamy kciuki. Gaben, proszę. Nie! Nie wierzę. Mamy Glocka. Factory New, ale co z tego?
No cóż, dzisiaj niestety się nie udało. Dzisiaj mamy Glocka Galaktyczny Zmierzch. No nic, cóż zrobić, na tym polegają kontrakty. Raz się udaje, raz się nie udaje. Na razie na 3 kontrakciki, słuchajcie, 2 były udane. Dzisiaj pierwsza wpadka, że tak powiem. Mam nadzieję, że mimo tego zostawicie łapkę w górę, tak jak mówiłem, 5000 lajków, słuchajcie, i robimy kolejny kontrakcik. To było dzisiaj już definitywnie na tyle. Sprawdźcie kanały podane powyżej, a także film Kapiego, który wyświetli wam się gdzieś obok kamerki w tej chwili. Naprawdę polecam wam wszystkie te kanały podane właśnie w tej chwili na ekranie. No to by było dzisiaj na tyle. Pamiętajcie też o subskrypcji mojego kanału. Tak więc teraz się już z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się, no i na razie. Piona!